Algorytmy pamięci. Gniezno XX wieku. Film, który łączy sztuczną inteligencję i historię naszego miasta. Nowoczesne algorytmy ożywiają fotografie Gniezna, przywracając je do życia. Od zdjęcia sprzed 100 lat aż do żywego obrazu przyszłości. To podróż w czasie, w której tradycja spotyka się z innowacją. Wspierając nas, tworzysz projekt unikatowy w skali Polski, pierwszą tak nowoczesną kronikę filmową Gniezna XX wieku. Partnerzy projektu to partnerzy kultury i innowacji. Ci, którzy wiedzą, że pamięć przeszłości buduje przyszłość. Zostań częścią opowieści, która zostanie w pamięci. Razem napiszmy historię na nowo, może nawet znajdziesz siebie sprzed lat.